W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Państwu sposoby na dołączanie odnośników zewnętrznych do AutoCADa 2013. A zatem, żeby tego dokonać, w naszym programie wchodzimy w zakładkę Wstaw i wybieramy opcję Dołącz. W ten sposób możemy dołączyć obraz rastrowy. Wybieramy nasz plik docelowy, który chcemy dodać. Otwieramy go i tutaj pojawia nam się okienko zarządzające danym rastrem, który pyta o punkt wstawienia rysunku, o skalę oraz o obrót. Możemy ten punkt wstawienia, skalę i obrót ustawić tutaj, bądź ustawić za pomocą kursora myszy na ekranie. Powiedzmy sobie, ustawimy tutaj punkt wstawienia na środek układów współrzędnych. Skala będzie 1, czyli nie będziemy zmieniać wielkości naszego pliku. Obrót również ustawimy na kąt 0. Potwierdzamy nasze polecenie i widzimy już tutaj musimy jednak znaleźć, musimy uważać, by nie zgubić naszego pliku. Widzimy już na początku układów współrzędnych mamy wstawiony nasz odnośnik rastrowy. Gdy go zaznaczymy, otwiera nam się mobilna zakładka z narzędziami obraz. Dzięki temu możemy utworzyć nową obwodnicę tnącą, uciąć, usunąć przycinanie, ustawić odpowiednią przezroczystość, jasność, kontrast i zaciemnienie.
Możemy w ten sposób edytować nasz odnośnik. Możemy utworzyć nową obwiednię. Poprzez zaznaczenie widać, jak tutaj obcięło nam pewną część naszego odnośnika zewnętrznego.